Hej, cześć, witam was moi drodzy bardzo serdecznie. Dzisiaj jest poniedziałek, dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Moi drodzy, krótko chciałem powiedzieć o zmianie formuły, formuły na moim kanale, ponieważ yy, yy, no, nie będzie tak, jak zapowiadałem na początku. Wybaczcie, nie chcę ryzygnować, nie chcę ryzykować zamknięciem mego kanału. Otóż, moi drodzy, na początku mego kanału, jak ja się wam przedstawiłem, to, moi drodzy, mówiłem odnośnie tego, jak będzie wyglądać formuła. Transmisje na żywo, krótsze czy dłuższe, to będą nawet trwać i to cały czas, choć teraz te dłuższe transmisje, te około czterogodzinne, no na razie nie ma możliwości, ale za to te minimum półgodzinne są i trwają, jak e, widzicie. E, no, część rozrywkowa miała by być. E, miała być te śpiewy, tańce, w razie czego. No niestety muszę odwołać tą część rozrywkową. A jeżeli to byłaby nawet część rozrywkowa, to niestety nie w tej formule, tylko będzie najwyżej śpiewanie, najwyżej sto lat bez podkładu muzycznego i śpiewanie i po, no, składanie życzeń, jak ktoś po urodziny, imieniny. Natomiast jak ktoś oczywiście będzie chciał, żebym wtedy pozdrowił i tak dalej. Natomiast, moi drodzy, no nie będzie śpiewu z podkładem i tańców. No, a tańczyć się nie da bez podkładu. Także śpiewać będę, tylko sam posłuchacie mój <laughs> ton głosu. A jeśli chodzi o, o tańce, no to trzeba zapomnieć. Jedyne, co to ta część rozrywkowa będzie śpiewanie bez podkładu i najwyżej śpiewanie sto lat bez podkładu, to się pozdrowi. A tak to kalendarium, czytanie z Biblii będzie yy, i będę omawiał temat.
Także musicie być wyrozumiali. A dlaczego? Ponieważ ostatnio YouTube mi przerwał transmisję, bo ostatnio puściłem z laptopa i to było jakieś dwa razy. Najpierw tam przeszkadzała najpierw muzyk, muzyka z filmu Psy, a potem się okazało, że kiedy puściłem innego dnia wtedy e, muzykę e, ten, tą Thomas Anders Modern Talking, choć już wtedy jako to nie był zespół, bo to puściłem pieśń z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, utwór. To jakoś tak jednego dnia nie przeszkadzało, a potem drugiego dnia yy, było. Było już yy, przeszkodą, przeszkadzaniem dla nich i tak dalej. Pod pozorem praw autorskich. Także widać, że YouTube sam wie, że muzyka jest, ktoś se ściąga, da se podkład, żeby sobie pośpiewać, czy najwyżej potańczyć, a puszczają też na YouTube. Ale jak widać, jest standard równych i równiejszych. A może dlatego, że ja prowadzę kanał polityczny, typowo nierozerwany ze sprawami duchowymi, bo tak jakoś rozrywkowo to oni jakoś im to nie przeszkadza, jak ty sobie tak bez polityki, no. No chyba, że byłbyś poglądów lewicowych, a ja niestety jestem <laughs> trzymający się prawicy. Jak na razie mówiąc prawicowcem, choć ja się nazywam konserwatystą, tak naprawdę. Także moi drodzy, no przepraszam i proszę o wyrozumiałość. Jak co, to będziecie po prostu słyszeć, co mam do powiedzenia. Wszelkie odcinki, jakie miały być, to miałem właśnie mówić o zespołach, czy o czymś <coughs> innym, przepraszam. Ale no niestety epidemia koronawirusa mi to uniemożliwia i na razie nie będzie takich odcinków robionych. Tylko właśnie będziecie tu słyszeć głównie na bieżąco politykę, najwyżej coś może z historii powiem. Generalnie czytam kalendarium, ale tak coś więcej, jakieś wydarzenie, to moi drodzy, no zobaczymy jak to będzie. A jakbym tworzył wtedy Odcinek muzyczny, szczególnie zagranicznych muzyków. Też chciałem właśnie samego Thomasa Andersa i Dieter Bohlena bardziej i ten zespół Modern Talking, ale niestety, moi drodzy, no to bym tam mówił jeszcze w dodatkowych językach, angielskim i niemieckim bym czytał, a spokojnie, może jakoś na ten czas jakieś słownictwo czy coś, no tam dane słówka usłyszycie w jakimś momencie yy, podczas danych transmisji, niekoniecznie dziś, na co was serdecznie zapraszam. Dzisiaj skończymy piąty, nie piąty, tylko przepraszam, pierwszy rozdział Apokalipsy e, świętego Jana. Wczoraj e, mówiłem prolog i zacząłem tam kolejny, e, drugi fragment z tego. No niestety, no musiałem przerwać, ale dzisiaj to skończymy i tyle. Yy, także byłoby to na tyle. Dziękuję i o której dzisiaj transmisja? Mniej więcej myślę, że gdzieś po godzinie dziewiętnastej lub po godzinie dwudziestej będzie. Po prostu komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie i będziecie wiedzieć, kiedy transmisja. To tyle. Żegnam się z wami i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.